Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku z Fortnite z tej strony seba nagrywa. I dzisiaj sobie zrobimy wyzwanie snajperek. Dawno nie robiliśmy wyzwania snajperek. Możemy w ekwipunku używać tylko snajperek. No, leczenie też możemy, ale bo to nie jest broń, ale jeśli chodzi o broń, to tylko snajperka. A w tym sezonie, z tego co pamiętam, jest tylko jedna. Ale jak dojdą nowości, to chyba będą dwie. Właśnie wtedy dojdzie chyba jakaś snajperka inna. No, w nowościach. Nowości będą za parę dni, ale to tam. No to pasuje ten sorbik. Ten gdak sorbik. Ja bardzo chciałbym mieć Sukunę. Ja jako skina bardzo chciałbym mieć Sukunę. Tak szczerze, nie? Bardzo chciałbym mieć Sukunę. Pa, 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 pa. No sezon trwa tylko nie, miesiąc. Króciutko. Ale często się ostatnio chyba zdarzają takie sezon, króciutkie sezony. Może zawsze się zdarzały. No to też niebieskie. Właśnie tak specjalnie to wybrałem, żeby to było takie siorbowe. Nie wiem czemu, ale ten gdak mi się, ten skin gdaka mi się fajnie spodobał. Ale żałuję, że wybrałem siorba. Mi się siorb tak właśnie jako w szafce tam mi się dobrze podobał, fajnie mi się tak podobał, ale tak ogólnie to nie, ja wolę ten jego normalny styl, ten żółty. Taki ten normalny kurczak, a nie taki wodnisty. Taki siorbowy. O, pierwsze. A nie, przecież to... To jest pistolet. No to nie można. Blaster. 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 Shit, niedaleko jest typek. Musimy spierniczyć, bo niedaleko jest typek. No niestety. W razie czego biorę duszka ziemi. A wiatru, sorry. Wiatru. Tamten, tamten typ jest na górze, on tam już pewnie bior- broni zbiera. Kurde, tam jest pompa. Tego nie mogę.
Gdzieś był duszek yy, wody, ale nie widzę go. To są same duszki wiatru. Nie wiem czemu, ale... A, pewnie dlatego, że tutaj blisko jest właśnie ten coś od wiatru, nie? Kurde, no, nadal nie dostałem tego, czegoś chciałem, czyli snajperki oczywiście. No nie, serio? Dostałem taką fajową pompę rozpryskową. No nie! Chciałem akurat pompa. Wtedy to by mnie aż tak nie kusiło, ale dobra, znalazłem duszka wody. Oj, dawaj, lecz mnie, lecz mnie. Jak tam z kimś tutaj, z kimś można pogadać. Siema, mordo. Kurde, to nie jest ten... O, beczkę mogę kupić! Nie wiedziałem. Złów ryby. Nie chcę. Nie chcę chyba tej potki na razie marnować na te siedem H P. Jezu, ja nie mogę snajperki znaleźć nigdzie. Tu też pompa. Matko, ile już mam itemów. Za dużo, już prawie cały ekwipunek mam. Nie, to też nie jest snajpa. Nie, zanim ja tutaj znajdę snajpę, to... Piernicze, to jest typek! No shit, mnie przez to widać. Ja walę, mnie przez to widać, nie? Mam nadzieję, że on tutaj nie, nie, nie ten, nie teraz nie, nie przyjdzie, ale zapewne tak będzie. Dobra, let's go! Udało się, widzę, nareszcie mam jakąś snajpę. Nareszcie mam snajpę, więc będę typa. O, tutaj ktoś jest, słyszałem już. Słyszałem jakiegoś typiarza faktycznie to. Kurde, on jest bardzo niedaleko.
Let's go! Let's go, ludzie, let's go, dobra. Rozwaliłem gościa. Rozwaliłem gościa na amen, dobra. Let's go. Kurde. Teraz duża pota. Let's go! Ej, kurde, no niestety nie, ja tego pistoletu nie mogę wziąć. Nie mogę wziąć tego pistoletu, no niestety, no on nie jest snajpą, no. Dupa. Ale kurde, jaka legenda, no niestety, no. Zmarnowało się. Zmarnowałem legendę. Wstyd mi trochę, ale cóż, takie wyzwanie. A dobra, typa z bliska ze snajpy zesnajpiłem, kurde. W dodatku jeszcze no-scope'em. Aczkolwiek no-scope'em to akurat nie wyczyn. Zwłaszcza z bliska. Zwłaszcza taką snajpą, która w zasadzie nie ma aż takiego turbo dużego celowniku. A ona naprawdę z daleka, z daleka z no-scope'a można kogoś trafić. Nawet bez trudu czasem. O shit, ktoś tu był. Maria, kto cały czas do mnie pisze? No żenada jakaś. Serio? Aż tyle? Chłopak. Jakiś typiarz jest blisko, dobra. Wyciszyłem telefon już. Jakiś typiarz jest blisko. O kurde, tutaj też ktoś wychodził. Blaster. O, no darmowe. Skrzynia. Widziałem przez okno skrzynię. Let's go, dobrze widziałem. Kurde.
trzydzieści cztery, żenada jakaś, nie? Okej, wygrałem. Kurde no, epicką miał. Nie wierzę. Takiej to mi się trafiła, a ja ich zebrać nie mogę nawet. Ej, wiem, to jest ten typek, którego wcześniej chciałem strzelić. Chociaż... Tak, to on. Ej, no serio, jeszcze stąd! Jezus Maria, Vader tu idzie! Matko jedyna. Ratuj. Muszę stąd jak najszybciej wywalać, nie? Ej, no co jest? Przecież nie, nie było widoczne, że on strzelał do mnie.
Hello! Rozwalę cię! Pff. Piu, piu. No scope, piu. No nie, no legenda, no! Znowu muszę legendę wywalić. Walić to, nie? Spierniczam sobie tutaj piłkarz jest z statkiem. Jaka strefa? Słabiutko trochę. Czekaj. Tutaj jest strefa. Ale tam jest medalionowiec z tym statkiem, no nie. A, a najpierw siorby. Kurde. Nie mam lepszej snajpy. Top dziesięć, dobra. Ze snajperkami mam top dziesięć. Zaliczone. Ui. Kurde, jaki zjazd. Fajnie, ja teraz jadę, ja już stronę godzinę ponad jechałem. Nie. Patrz, to jest takie tajne przejście. Turbo tajne. To jest super duper. Kurde, co jest? Gdzie ja spadłem, nie? Tak, tak jakby gdzie ja spadłem. Ale tu mogę wjechać. No, mogę. Zaklinowałem się do... Fajnie zaparkowałem, czy nie? Polecam. Naprawdę polecam. Ja teraz mam pomysł. A, to się trzeba chyba to niszczyć, dobra. O, ho, ho. O, beczki siorbu dostałem. Be beczkami siorbu dostałem. Ty, nawet fajnie. Mam takie darmowe, nie?
To jest złoto! O nie. I co jest? Ej, no nie, go wziąć nie mogę. Myślałam, że, go wzi- że to złoto mogę we- wziąć. Kurde, no to masz. Uuu, a, jest zniszczony. Myślałem, że tam jest jakiś tajny ten, tajny, tajny, turbo tajny. Dobra, jestem w podziemiach jakiś, nie? Nade mną jest jakiś typiarz. To jest co chodzi. Gdzie jest to Boże? Ten typiarz jest... O, tutaj. Ja nie chcę go widzieć, ja nie chcę. No nie, ma takie fajne oferty! Kurde, ktoś mi strzela. Jak? O kurde, utknąłem! Ty, nawet fajne przejście tu mam. A, nie skapnął się, że ja uciekłem. Ale pięknie, naprawdę. Dobra, nie będę już tego marnować, bo nie potrzebuję na razie tego. Dobra, potrzebuję. Skoro tam się leją, to ja zawsze potrzebuję. Haha, typiarz. O, shit! Vader do mnie idzie! Woo! Vader do mnie idzie! Wow! Jak walnąłem! Nara! <laughs> Oh man! Ratuj mnie, to jest kolejny człowiek! Lecz się! Bez dyskusji!
Ja nie mogę! Prawie dednąłem! Jezus Maria. Uleczyłem się na maksa, całe szczęście. O nie! Znaczy nie, nie na maksa, mam pięćdziesiąt osiem tego, osłony. Ale na maksa to jest stuwa. O kurde, no znowu mi prawie załatwili, znowu. Teraz była taka sytuacja, że prawie mi za- załatwili tutaj, nie? Ile? dwieście! Dwusetna beczka. Okej, beka. A szczerze wezmę ją, bo mam jeszcze dużo ekwipunku, ja tak, nie? Mam dużo ekwipunku, więc ją wezmę. Co tam za przejście jest? Okej, mnie tu nie było jeszcze. Aha, ślepy zdołek, fajnie. Dobra, nie, ja idę tam, gdzie byłem, bo... Ale dobra, jest to pięć! Bez kitu. O, kolejne potki dostałem. Skąd on się tu wziął? Ui, pał. Dobra, proszę, ja nie chcę znowu dodać. Znaczy w sumie nie takie znowu jeszcze, ani razu w tym odcinku nie dodałem, a już trwa dwadzieścia minut odcinek. Kurde, nie, mało, małe paliwo. Co to? Jak on się zakręcił, wy to widzieliście? Kurde, co to było? Balerina cappuccina. Dosłownie, balerina cappuccina. Tylko balerina samochodina. Dobra. Stworzyłem nowego brainrota właśnie. I obraziłem wszystkie brainroty. Ale jak się zakręcił typiarz, no ja nie wiedział, dokąd pojechać. Znaczy nie, nie, nie o to mi chodzi, ale bo... No kurde, jaka góra. Ej, dobra, ja... Ja na razie tutaj zostaję, bo mam mało paliwa, a zaraz mi się calutkie wyczerpie. A właśnie, ty, ja już w ogóle ja już w ogóle nie mam tych, tych. Tych cosiów do yy, odbijania się. Tych odrzutowych nie mam. No to jesteśmy w krzakach, nie? To już po nas. Kurde, dobra, w razie czego tutaj sobie wysiądę i zobaczę, jak jest tam sytuacja. Wiem, że jestem niebieski, wiem, że się rzucam w ten, ale... Okej, cztery osoby łącznie ze mną, także trzech typiarzów do pokonania. O cholera, ja nie chcę. Kurde, ja tak sobie jeszcze bardziej paliwo marnuję. Shit. Jak ja, jakim cudem ja na tym stoję w ogóle?
Ej, dobra, ja widzę, ja widzę wnętrze swojego auta. Łącznie z Siorbiksonem. Tym. Ej, dobra, nadal nikt nie, nie, nikt nie ginie. A ja stąd mogę snajpić tylko. W sumie niewiele. Ej, ten typ o tam zginął. Albo ktoś go zesnajpił, ale tak, tak jakby no. Może od burzy zginął? Dziwnie to by było. Skoro się przesuwała nie w jego kierunku. Był dosłownie na krańcu, ja tam widziałem, jak on ginie. Ale dobra, to jest top trzy ze snajperkami samymi. A już mam trzech killi z samą snajpą. Jeszcze z no-skopami niektórymi. Ej, dobra, ja zaraz będę na krańcu, nie? Ja nie, nie rozumiem, jakim cudem ludzie nadal się tamtej strony trzymają, skoro tam niewiele im miejsca zostało. O nie, zaraz zadna. Już mam ciarki, naprawdę. Już mam gęsią skórkę. Ta strefa się robi strasznie malutka. Chyba do krzaków pójdę tam. Jo, sam kraniec strefy, człowieku! Ja wszystko widzę przez tą burzę. A nadal nikt się nie rusza. Auto! Auto się zbliża. A! Nie! Nie bij mnie! O nie, brak paliwa! No nie, no co jest? No jak to możliwe? Ej, no nie, no to jest jakieś powalone. Jakim cudem ludzie tak dobrze strzelają z tych snajperek? Kiedy mają gęsią skórkę? Jakim cudem tak dobrze z tego strzelają? Ja tego nie rozumiem, no. Ale nie, ta powtórka, kiedy dosłownie rozwaliłem system. Kiedy ja tego typa dwa razy w łeb z samochodu rąbnąłem. Odtwarzaj to koniecznie, ty, ale beka, co to było? <laughs> Dobra, włażę w to i tyle. Czekaj. Muszę tam na sam koniec prawie, bo tam pod koniec tego typa strzeliłem. Tutaj gdzieś. Gdzieś tu.
Ta, okej, tam, tam, tam ten typek, typek jechał. Potem się skapnął, że ja tam jestem, kogoś strzelał i pa! I tutaj robię, zrobiłem mu dwa heady ze snajpy, to było niesamowite, ludzie. A tutaj burza ruszyła, no i ona też mi tak trochę utrudniła, bo się tak jeszcze bardziej zestresowałem, że mam mniejsze pole do, się, do ukrywania, bo krzaków już na tej strefie prawie w ogóle nie było. O ja nie mogę, dobra, ale kurde, drugie miejsce ze snajperek, nice, polecam. No dobra, słuchajcie widzowie, jeśli to odcinek wam się podobał, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!